Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Poczet, baczność! Prezentuj broń!
Szanowni Państwo, hymn państwowy.
Poczet, do nogi, broń! Spocznij.
Proszę o zabranie głosu pana Romana Ciepielę, prezydenta Tarnowa.
Szanowne panie, szanowni panowie, droga młodzieży, oficerowie, wszyscy, którzy zgromadzili się na tym placu. Kończymy dzisiaj trzydniowe obchody rozpoczęte przedwczoraj na cmentarzu komunalnym. Wczoraj zapaliliśmy znicze, między innymi na grobie Nieznanego Żołnierza. A dzisiaj pod ważnym dla społeczności tarnowskiej, myślę, że dla całej społeczności polskiej, pomniku ofiar stalinizmu. Dlaczego tutaj? Chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, ale powrócę do tego wątku jeszcze. Pamiętam, jak mój ojciec, żołnierz Armii Krajowej, wielokrotnie opowiadał o tym, jaka była jego działalność w Armii Podziemnej w czasie drugiej wojny. Teraz uzmysławiam sobie jego e, opowieści i wątki o zakończeniu swojej służby w Armii Krajowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jego starszy brat Władysław nie miał takich Okolicznościach mój ojciec. Jego działalność trwała nieco dłużej. Też był żołnierzem podziemnego państwa. Nie będę opowiedział, nie będę opowiadał losów mojej rodziny. Chcę tylko pokazać, że w wielu naszych rodzinach, wielu naszych przodków dzisiaj żyjących, pytanie, czy skończyć walkę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, było aktualne. Było aktualne wówczas i przez wiele miesięcy, wiele lat później. Wielu postanowiło odłożyć broń, zająć się rodziną, budować dostatną Polskę. Inni walczyli według nich w słusznej sprawie przez wiele lat, ścigani przez totalitarne stalinowskie państwo i reżim, który przyszedł w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Wielu oddało życie, wielu cierpiało więzienia, wielu było wywiezionych na Syberię. A mówimy o dziesiątkach tysięcy osób. Mówimy o rzeszy Polaków, dla których w duszach, sumieniach była niezgoda na to, co się wydarzyło po maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I ci, którzy nie przeżyli, nie przetrwali, i ci, którzy w inny sposób budowali Polskę, dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku mogli być pewni, że wolność do Polski przyszła, że możemy mówić również o tamtych czasach. O żołnierzach wyklętych, notabene pojęcie, które zostało stosunkowo niedawno, bo ponad dwadzieścia lat temu wykreowane. Mówimy od dziewięćdziesiątego, dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Tak, teraz możemy mówić to pełną piersią. Możemy tutaj stać i oddawać im hołd. A robimy to w miejscu szczególnym. W miejscu poświęconym ofiarom stalinizmu. W miejscu, które przedstawia Wiktorię, Matkę Polskę, która wypuszcza orły. Na ostatnim orle, tym najwyżej wbijającym się, widzimy koronę. W prawej ręce tej postaci jest trzymane ciągle skrzydło orła, z którego korona już spadła. Oczywisty, można powiedzieć, prosty symbol, ale jakże wymowny. Dlaczego opowiadam o tym pomniku? Bo jego pomysłodawcą, przewodniczącym Społecznego Komitetu Budowy tego pomnika był pan świętej pamięci Tadeusz Juza. Człowiek, który po wojnie wiele lat musiał spędzić w więzieniu, bo tak jak wielu jego towarzyszy nie godził się z nowymi porządkami, które do Polski przyszły. Tak, to jest jego symbol, jego ofiary, ale i wielu Tarnowian, wielu Polaków, wielu, którzy Polskę pokochało, I w tragicznych sytuacjach musieli ten swój patriotyzm udowadniać.